Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Game Troll TV. Jest to chyba, albo raczej na pewno, ostatni odcinek, który zobaczycie na kanale Game Troll TV w tym roku. Tak więc też to jest rzecz, można powiedzieć, szczególna i właśnie szczególnie będę mówił o bardzo drogich grach planszowych. Pewnie, że tak. Słuchajcie, rynek gier planszowych przez ostatnie lata no troszeczkę się zmienił. Jakiś czas temu mieliśmy taki rynek, gdzie po prostu mieliśmy sprzedaż zwykłą, detaliczną. Szło się kupić jakąś grę, ktoś ją wydawał i tyle, była sobie w sklepie. No ale później wydawcy, no a tutaj pandemia ten element przyspieszyła, zaczęli szukać takiego klienta światowego, który to klient światowy na jakichś platformach, patrz Kickstarter, patrz GameFound, będzie mógł kupić grę i zazwyczaj jest to klient anglojęzyczny, no bo językiem angielskim jesteśmy w stanie opędzić, nie wiem, Stany, Wielką Brytanię, Australię i jeszcze tam, gdzie się mówi w języku angielskim, mimo że to nie jest taki narodowy język, no to tak czy inaczej ludzi, którzy mają pieniądze, władają językiem angielskim, jest zdecydowanie więcej niż w jakimś jednym konkretnym kraju. Tak więc zaczęły pojawiać się na GameFoundzie czy Kickstarterach bardzo drogie gry, bardzo drogie produkty, ale to nie będzie taka lista, która będzie traktowała tylko o takich produktach GameFoundowych, Kickstarterowych, ponieważ w retailu, czyli takiej normalnej sprzedaży, też możemy znaleźć bardzo drogie gry. Ale siłą rzeczy niektórzy wydawcy nie chcą ryzykować takich drogich gier w zwykłej sprzedaży, no bo wolą pójść na takiego klienta światowego, no bo tego klienta światowego na takich platformach bogatszego, który będzie chciał wydać takie pieniądze, znajdzie się na pewno więcej niż w jakimkolwiek kraju, stąd takie kapitalne wyniki niektórzy wydawcy sobie robią. Tak więc, drogi widzu, troszeczkę będzie to lista takiego zwykłego retaila, troszeczkę będziemy sobie szperać po różnego rodzaju Kickstarterach, trochę poopowiadam Wam o grach, na które bardzo mocno czekam, a które są straszliwie drogie i te gry, no co tu dużo mówić, jedną mam przeobiecaną, a drugą będę sam tutaj własnym sumptem kupował i tak po kolei, po kolei złotóweczki sobie odkładam, żeby kiedy już się pojawi, móc powiedzieć: ha, bierzcie tę kasę, jestem przygotowany, od 2 lat zbieram. Tak więc, drogi widzu, to jest taka lista o grach, które kosztują zdecydowanie więcej niż mniej. Nie tylko takie wspieraczkowe, ale również takie, które możemy znaleźć w normalnej sprzedaży. Serdecznie zapraszam na film. Herbatki czy kawki wzięte? Bardzo dobrze. Zaczynamy. Ja tu jestem świetnie przygotowany. Tutaj kawka, tutaj wszystkie spisy gier, jak również ceny tychże. No i zaczynamy sobie od gry, którą bardzo dobrze znacie. Można powiedzieć, że ona aż tak w porównaniu do niektórych tytułów, które tu zobaczycie, droga nie jest, ale też tania nie jest. Mianowicie jest to gra pod tytułem Star Wars Rebelia. Słuchajcie, Star Wars Rebelia jest to gra, o której my, trolle, dosyć dużo swojego czasu mówiliśmy. Jest to nawet jedna z naszych ulubionych gier, czyli jest to tytuł Za 426 zł pod koniec 2024 roku taką najniższą ofertę cenową w internecie udało mi się znaleźć za nową grę. Jest to tytuł dwuosobowy, na siłę można grać więcej osób, ale nie, to nie o to chodzi, no chyba że gracie w takim wyśmienitym towarzystwie jak ja, Marek i Carlos. Jest stream, najpopularniejszy stream, jaki kiedykolwiek nagraliśmy, gdzie gramy w Star Wars Rebelię i wiele osób chce, żebyśmy go powtórzyli i pewnie coś takiego w nowym roku zrobimy. No ale adrem Piotrze, Star Wars Rebelia jest to tytuł, w którym mamy siły Imperium, jak również siły rebelii. No i jedni chowają bazę i starają się uprzykrzyć życie drugiej stronie, a druga strona stara się oczywiście znaleźć, dowalić, rozwalić. Jest to gra bardzo dobrze skrojona. Do tego wszystkiego, jeśli dodamy dodatek, to oczywiście spowoduje, że gra jest jeszcze droższa. Pal licho, że go dostać nie można, więc będzie to tak już tak cenowo bardzo mocno wyżej. Natomiast Star Wars Rebelia jest to kapitalny tytuł, po którym nie tylko będziemy odczuwali po zakończeniu gry, że wow, to była fajna partia, ale będziemy sobie tworzyć rewelacyjne historie, które są o kilkadziesiąt regałów wyżej niż cokolwiek, co teraz Disney wyprawia ze Star Warsem. Star Wars Rebelia, rewelacyjna dwuosobówka. 426 zł. To co, tanio Wam na razie jest? No to bardzo proszę, jedziemy sobie do kolejnej gry. Te wszystkie gry będą coraz droższe. Jedziemy sobie teraz z grą za 469 zł, przynajmniej taka najtańsza wersja aktualnie w internecie jest, a mianowicie jest to gra pod tytułem Tainted Grail. Znaczy właściwie, jeśli mielibyśmy zobaczyć produkty klasy premium, no bo tak trzeba je rozpatrywać, od wydawnictwa Awaken Realms, serdecznie pozdrawiam, przesympatyczni ludzie, no to oni tak celują właśnie w takiego klienta światowego, który ma trochę więcej klasy, lubi sobie kupić plastik, fantastic, no bo takie są gry na tych różnych platformach wspieraczkowych, ale oni wydali sobie różne tytuły, czy Nemesisa, czy właśnie Tainted Graila, czy wiele jeszcze innych, za które trzeba dużo więcej złotówek zapłacić. Tainted Grail ma również swoją polską wersję, no i ta właśnie 469 zł najtaniej kosztuje. Najprościej są to legendy arturiańskie, tylko wcielamy się w takich bohaterów drugiego, trzeciego garnituru, którzy będą przeżywali pewne przygody. Te pewne przygody, co też dla tych wszystkich, którzy mają alergię na telefony albo tablety, zasadniczo na aplikację, elektronikę w grach planszowych. Te wszystkie przygody będziemy przeżywali nieliniowo, ponieważ mamy tutaj pewnego rodzaju scenariusze, które będziemy sobie przechodzić. Do tego wszystkiego będziemy mieli taką wielką księgę skryptów, będziemy musieli podejmować pewne rzeczy, pewne wyzwania, będziemy musieli opowiedzieć się po jednej, po drugiej stronie i najlepsze jest to, że to jest taki, wiecie, mroczny, smutny świat, w którym no niekoniecznie wszystkie wybory będą najlepsze, a właściwie wszystkie będą złe, tylko niektóre będą mniej złe, a drugie bardziej złe. Więc kim chcecie być w tym świecie, to oczywiście jest wasza rzecz. Macie tu również do czynienia ze specyficzną walką, z rozwojem postaci, czyli wszystko to, co fani RPG-ów, którzy dostają takie narzędzie, ja bym powiedział RPG-owe, lubią, to tutaj dostaniecie. Przesympatyczny tytuł, jeden z naszych ulubionych w trollu, Tainted Grail, 469 zł. I idziemy teraz kolejną półkę wyżej.
Następną perełką z mojej kolekcji, którą Wam pokażę, jest gra pod tytułem Slay the Spire. Słuchajcie, jest to tytuł, który od razu powiedzmy kosztuje no troszeczkę więcej niż 500 zł. Czy jest to dużo, czy jest to mało? Dla ludzi, którzy kupują gry na Kickstarterach, GameFoundach, All In, no to powiedzą, Piotrek, taka słaba cena. No ale dla mnie 500 to dużo, dlatego taką grę pokazuję. Slay the Spire jest to gra odzwierciedlenie tego, co jakiś czas temu mogliśmy przeżyć na komputerze, ponieważ Slay the Spire to była karcianka, która totalnie zawładnęła umysłami całej masy graczy na całym świecie. No i również jest to gra, która przebiła się do różnych czołowych streamerów, którzy pokazują gry komputerowe. Oni tam sobie grali w tę karciankę, coś więcej o tej karciance powiedzieli. No i można powiedzieć, że od tej karcianki zaczął się też taki boom na podobne rzeczy deckbuildingowe, które możemy sobie w internecie komputerowe znaleźć. Więc super Slay the Spire swoje zrobiło, też prawdopodobnie ściągnęło trochę osób do naszego planszowego hobby, za co ja jestem zawsze każdej osobie, ale też i planszówkom, takim właśnie jak Slay the Spire, wdzięczny. Slay the Spire jest to gra, w którą ja też się bardzo mocno zagrywałem i tak wiecie, piąłem się, bo tutaj mamy taki miejsce, po którym będziemy sobie chodzić, taka drabinka, trochę sobie odpoczywamy, gdzie uzupełniamy sobie, kupujemy nowe karty, trochę będziemy mogli się tam uzdrowić, trochę będziemy mogli walczyć sobie z lepszymi albo z takimi innymi potworami, no po prostu wybieramy ścieżkę, po której się będziemy pieli do samej góry, a na samej górze czeka nas mega boss, mega boss, od którego dostawałem w tyłek tyle razy w wersji komputerowej, w planszowej zresztą też, ale w końcu tak jest, udało się go zlać i ja już myślałem, że w tym momencie już dobra, koniec, przeszedłem grę, jestem szczęśliwy, ale odblokowała mi się kolejna postać, kolejne karty i chciałem w grę grać jeszcze więcej. No i Slay the Spire, no czasami jest tak, że gry planszowe, które odzwierciedlają gry komputerowe, no nie są perłą w koronie wydawców, a tu się nagle okazało, że Slay the Spire nie dość, że prawie dokładnie odwzorowało to, co mieliśmy w kapitalnej grze komputerowej, to zostało to jeszcze zrobione ładnie, z pomysłem, grafiki właściwie przeniesione jeden do jednego z tego, co mieliśmy w wersji komputerowej, no i też nic dziwnego, akurat tutaj się nie będę jakoś nad tym wewnętrzniał, ale to wszystko do siebie pasuje, działa i kiedy bawiłem się w wersję planszową, no to odczułem, że wiecie, nie muszę włączać nawet wersji komputerowej, bo tutaj się dobrze bawię. Kapitalny tytuł. 500. No tak 530, 540. No to Slay the Spire troszeczkę nam przerwało produkty od Awaken Realmsów, mianowicie mieliśmy Tainted Graila, a teraz będziemy mieli Nemesis Lockdown. Nemesis Lockdown, najtańsza wersja, jaką udało mi się znaleźć, kosztuje 550 zł, no chyba że będziemy chcieli sobie pograć wersję cyfrową. Ona też jest naprawdę bardzo fajna Lockdowna. Sam byłem zdziwiony, jak bardzo mi się spodobała i ona kosztuje teraz, o matko, dobra, nie, może nie będę mówił, ale powiem, że kiedy ja tam tą wersję cyfrową Lockdowna kupowałem, dałem za nią jakieś 50-60 zł, więc no Na pewno dużo mniej niż tutaj kosztuje wersja taka prawdziwa z kartonu, plastiku i jakichś tam jeszcze komponentów, które są w środku. Kochani, no klasyka Nemesisa, który ma swoje trzy części, a czy dwie ma, trzecia idzie, trzecią już mam na strychu jest, aczkolwiek jeszcze w wersji prototypowej, więc zobaczymy, co się ostatecznie w tej grze zmieni. Nemesis mieliśmy taki pierwszy tytuł, w którym otrzymaliśmy statek, na którym sobie lecieliśmy, no i ten statek może niekoniecznie uległ awarii, ale coś tam się z nim stało, nie wnikając w fabułę, no i my musieliśmy sprostać różnym stworom, rodem z obcego, które zaczynały nas napadać, a również inni nasi współtowarzysze mieli troszkę inne plany niż my, tak więc nie była to gra kooperacyjna, ale bardzo często można było skończyć zamkniętym w jakiejś przestrzeni z jakimś stworem, płonąc dodatkowo. Carlos, serdecznie pozdrawiam, ponieważ doskonale wiem, że kiedy gramy w Nemesisa, to Ty właśnie najbardziej lubisz tego rodzaju zakończenie gry, kiedy ja jestem właśnie w tym środku i płonę z jakimś stworem, może w środku, może na zewnątrz. Nemesis Lockdown tym razem przenosił nas na taką strefę bardziej gruntu, gdzie wchodzimy już do pewnej tajnej bazy i tam w bardzo, może nie tyle, że podobny, ponieważ no, core gry jest taki sam, mamy tutaj pewien lifting zasad, natomiast już mamy bardziej łażenie po pewnej powierzchni. No i oczywiście ta trzecia część, kiedy to my, żołnierze wredni kosmosu, lecimy i staramy się rozpierniczyć jak najwięcej stworów, czyli tutaj jest jedna wielka zemsta ludzi za to, że żeśmy musieli wszystko oszczędzać i nie mogliśmy przyładować tym stworom w odpowiednim momencie. Nemesis Lockdown kosztuje 550 zł i jeśli lubicie komuś wbijać nóż w plecy, to naprawdę Nemesis jest doskonałym tytułem do czegoś takiego. A teraz gra, której Wam nie pokażę i jest to tytuł, który Wam pokazywaliśmy na streamie ja i Carlos, ogrywaliśmy, Carlos kapitalnie się jak zwykle przygotował i mogliśmy Wam pokazać grę pod tytułem Too Many Bones. I wiecie, dla mnie to był pewnego rodzaju szok, a czy zasadniczo wydawnictwo Portal w tym roku wprowadziło na rynek dosyć dużo droższych gier, Voidfall czy właśnie Too Many Bones, ono chyba jest z tego roku, starsza gra, ale dopiero teraz się w Polsce pojawiła, bo być może dopiero klient przygotowany już do nieco droższych gier. Oczywiście tego klienta narzekającego, o Boże, ile to gry kosztują, jest cała masa, ale na tyle ten klient ginie wśród tych wszystkich, którzy chcą wydać na gry na przykład 600 zł, że okej, jego opinia jest ważna, ale w tym momencie nie najważniejsza. No i dlatego też pojawiają się takie droższe tytuły jak Too Many Bones, który kosztuje teraz najtaniej sobie zobaczyłem około 600 zł. Jest to tytuł od taki też scenariuszowy, w którym będziemy mieli różne postacie. Too Many Bones, bo rzeczywiście tych kostek w grze jest bardzo dużo, no i naszą postać będziemy sobie rozwijali. Będziemy sobie podróżować na takiej mapie taktycznej, będziemy się lać z różnymi stworami, które no niestety mogą nam kapitalnie tyłek ozłocić. Gra do zdecydowanie prostych się nie zalicza, co pokazaliśmy <laughs> również na streamie, dostając łomot, sorry za spoiler, ale można obejrzeć, bo przyjemnie się ogląda. Do tego wszystkiego gra w środku zawiera sporo takich komponentów, sporo takich żetonów. Wydaje mi się, że gdyby to wydać nie w takim pokerowym klimacie, tylko zwykłym żetonowym, gra byłaby tańsza, ale też nie o to chodzi. Zasadniczo gra można byłoby wydawać z samego papieru i byłyby troszeczkę tańsze, no chyba żeby nam wmówiono, że tyle kosztuje i tyle musimy za to płacić, natomiast no przecież my bardzo chętnie kupujemy różne gadżety do tych gier, czyli właśnie jakieś dodatkowe komponenty, dodatki, to już nie mówię, inserty, elementy upiększające, no bo przecież bez tego no to wspieraczki by nie funkcjonowały, no bo za te wszystkie elementy bardzo chętnie dopłacamy, czasami grube setki albo tysiące złotych. Too Many Bones 600 złotych, no to już wydaje mi się, że jest trochę kasy. A jak 6 stówek dla Was jeszcze mało, jeszcze macie trochę w portfelu, no to bardzo proszę, ruszamy z kolejną grą, która kosztuje około 650 zł, czyli bardzo proszę, mamy Mythic Battles Pantheon, czyli zasadniczo mamy świat, starożytność, różnego rodzaju mitologię z naciskiem na nordycką, no i świat się troszeczkę załamał, wszystko poszło, nie powiem w co, ale my tutaj jako bohaterowie wchodzimy i staramy się ten świat uporządkować na nowo, czyli po prostu jedno wielkie łubu-dubu w klimacie od takich starożytnych bóstw. I teraz jest to gra, do której jest jeszcze jeden element, ale gdzieś jest na strychu, już nie chciałem jakoś specjalnie <laughs> grzebać. Natomiast do tego wszystkiego mamy jeszcze taki jeden zastaw, czyli wszystkie te takie kickstarterowe rzeczy, które zostały odblokowane i on razem kosztuje te około 650 zł, które normalnie spokojnie możemy sobie nawet i teraz kupić. Jest to gra w wersji angielskiej, w języku polskim tego nie ma. No i jest to tytuł, który jest na pewno wielki. Cała masa plastikowych, fantastycznych elementów, czyli to, co lubimy na różnego rodzaju Kickstarterach. Jest to tytuł, który możemy grać scenariuszowo i kampanijnie, ale jeśli chcielibyśmy po prostu się tłuc po ryjach, to bardzo proszę, mamy również udostępniony taki skirmish mode, gdzie będziemy i ulepszali swoją rękę i sporo turlami kostkami na pięknym, naprawdę pięknym wydaniu. Mythic Battles Pantheon 600 około 50 zł, no to już stanowi, wydaje mi się, całkiem niezły i pokaźny odpływ gotówki, jeśli zdecydujemy się na tą grę, ale tak czy inaczej w porównaniu do tych gier, które mam za chwilę, to są frytki. No i teraz wchodzimy w pułap gier, które kosztują już nie tam 300, 500, 600, tylko parę tysięcy. No ale dobra, jakież to są gry? Otóż, moi kochani, w pewnym momencie swojego życia trochę zwariowałem i oszalałem i Zacząłem grać w taką grę komputerową, gdyż też bardzo lubię. Ta gra nazywała się EVE Online, czyli można powiedzieć taka wielka, masywna, nie taka łatwa gra, w której mogliśmy dowodzić całymi flotami, no i oczywiście umawiać się z innymi graczami i robić komuś rozpierduchę, albo ktoś mógł robić to nam. Wszystko w pięknej, graficznej otoczce, no naprawdę tam można robić było kapitalne rzeczy. No i kiedy tylko zobaczyłem, że jest też wersja planszowa, a dokładnie ta wersja planszowa ma dopiero nadejść, dlatego tej gry jeszcze tutaj u mnie nie ma, no to stwierdziłem, że o wow, to jest taka rzecz, którą bardzo, bardzo bym chciał. Jako wielki fan takiej gry jak Twilight Imperium, która też do tanich przecież nie należy, kiedy sobie kupimy to wszystko z dodatkami, no to też robi się sprawa chyba więcej nawet niż 1000 zł, ale tu nie sprawdzałem, więc możecie mnie złapać za słówko i napisać w komentarzach: Piotrek, kosztuje to tyle i tyle. Nawet to zróbcie dla takiej większej wiedzy, nie tylko mojej, ale też i innych graczy. Ale właśnie EVE, dokładnie ta gra nazywa się EVE War for New Eden i jeśli chcielibyśmy sobie po prostu kupić taką wersję zwykłą kickstarterową, ona kosztuje 550 zł. Pff, ale my nie o takie frytki dzisiaj będziemy walczyć, ponieważ jeśli chcielibyście sobie, a taka gra do mnie leci, która będzie taką wersją oversize, czyli nie tylko mamy to, co dostaliśmy w wersji podstawowej, ale ona jest taka troszkę powiększona, większe komponenty, większe statki, większe plansze, większe wszystko w tej grze jest, czyli nie będziemy musieli tak ściupić ledwo, co tam jest napisane, ale taki problem wydaje mi się w coraz większej liczbie gier, gdzie mamy jakieś takie karty, malutkie napisy, duża gra i ledwo widzimy, co się znajduje po drugiej stronie. I więc ja w tym momencie postanowiłem walczyć z tym, a niekoniecznie kupować sobie nowsze okulary, chociaż to może byłaby lepsza inwestycja i w tego 4X, ponieważ jest to gra zaliczana do takich gier 4X-owych, wielka bitwa w kosmosie. I ta gra będzie kosztowała 2100 zł. 2100 zł za EVE War for New Eden, wersja taka większa i jest to tytuł, w którym będziemy mieli różnego rodzaju strony, frakcje. W trakcie kampanii można było głosować, które statki ulubione chcielibyście, żebyśmy tutaj dorzucili. Ta gra po prostu będzie znowu zawierała różnego rodzaju elementy w postaci, nie wiem, tu dyplomacji, tu rozwoju, tu technika, tu walka, tu desant, tu walka powietrzna, kosmiczna raczej. Po prostu jeden wielki taki masyw 4X. Troszeczkę ich się w następnym roku pojawi. Dość tutaj powiedzieć, że na początku stycznia Master of Orion przez nasze polskie studio Archon Studio też będzie tutaj uskuteczniana na GameFoundzie. Zobaczymy, jak im pójdzie i zobaczymy, jaki będzie tego koszt. Też o Master of Orion już mieliście materiał, możecie sobie zobaczyć, co to jest za tytuł. Natomiast EVE War for New Eden, no to 2100 zł za wersję taką dużą, to już trochę grosza poszło. Ale moi drodzy, to nie jest najdroższa gra i nawet ta, która Wam dzisiaj teraz pokażę, to i tak nie jest najdroższa gra, którą tutaj zobaczycie, no bo Odnosząc się do naszego polskiego wydawcy, czyli do właśnie Archon Studio. Archon Studio jakiś czas temu, ja o tej grze mówiłem, bodajże chyba w poprzednim odcinku, kiedy opowiadałem Wam o grach 200-300 zł, mówiłem Wam, że jest taki tytuł jak Heroes of Might and Magic. No wiadomo, no ale wiecie, jeśli chcielibyśmy sobie pograć w Heroes of Might and Magic, takim w komplecie, gdzie będziemy mieli wszystkie zamki, wszystkie dodatki, wszystkie figurki, które oni mogą nam w tej grze zaoferować, no to oczywiście troszeczkę tych tytułów będzie, a jeśli do tego wszystkiego dorzucimy sobie te, które teraz na ostatniej kampanii dorzucili, no to za grę, kochani, jak Wam się wydaje, ile będziemy musieli wydać, to i tak nie są jeszcze wszystkie pudełka. Ja muszę przyznać, zainwestowałem to, dostałem od wydawcy, za co oczywiście bardzo dziękuję, plus jeszcze ta podstawka, która gdzieś tutaj jest. I teraz sobie jeszcze nabywając, chcąc też podziękować za to, że mi to przysłali, to sobie sam w drodze kupna kupiłem dwa dodatkowe zamki, czyli wszystko to, co nowe będzie do tej gry, też do mnie w najbliższym czasie przyjdzie. Mam przynajmniej taką nadzieję. I za to wszystko, jeśli chcielibyśmy sobie pograć w Heroesów tak na wszystko, na wszystkie elementy, no to kochani, zapłacimy około 2400 zł, jeśli chcielibyśmy sobie to wszystko nabyć i będziemy chcieli się cieszyć od takimi pięknymi elementami, które będą z każdej strony zajmowały stół albo podłogę, bo takiego stołu dużego możemy nie mieć i będziemy się w to dobrze bawić. Jakby ktoś po prostu nie wiedział, to najkrótszy opis tej gry to jest to, że Heroes of Might and Magic 3, czyli taka praktycznie religia w Polsce, jeśli chodzi o gry komputerowe, no to to jest aktualnie najlepsza jej adaptacja w wersji planszowej, którą Polacy zrobili, Polacy wydali i no i jest to naprawdę kawał ciekawego tytułu. Sporo o tym na kanale mówiliśmy, była recenzja, były dwa streamy, a szykuje się kolejny, bo paru zamków jeszcze nie sprawdziliśmy. Mam taką opinię, że właśnie Cytadela to jest najsilniejszy zamek i będę chciał się tutaj sprawdzić albo z Markiem, albo z Carlosem. Oni sobie wybiorą dowolną inną i zobaczę, czy ja zostanę rozsmarowany, czy oni. Zasadniczo Heroes 2,4 koła tysiąca trzeba wydać, żeby to mieć. Sporo. Tak więc, moi drodzy, wydaje mi się, że po tym odcinku zupełnie inaczej będziecie patrzyli na pewne inne produkty, które no z tej perspektywy, kiedy opowiedziałem Wam o pewnych rzeczach drogich, czy pewne elementy również będą Wam się wydały drogie? Oczywiście, że tak, ponieważ cena, którą jesteśmy w stanie dać za jakiś produkt, albo dobra, tutaj, żeby było bardziej bogato, no to odzwierciedla to, czy jest klient, który chce dać za dany produkt tyle pieniędzy lub czasami po prostu jest do tego zmuszony. Natomiast no akurat w przypadku gier planszowych nikt nas do tego nie zmusza. Po prostu chcemy te rzeczy kupować, pojawia się taka, a nie inna cena, pojawia się klient, więc po prostu te rzeczy kupujemy. Ale powiedziałem Wam, że to nie jest końcówka tego odcinka, ponieważ mam dla Was jeszcze jedną grę. Jeszcze jedną grę, która kosztuje powyżej 3000 zł. Oczywiście moglibyśmy tutaj dodawać inne rzeczy w postaci, nie wiem, złote szachy, bo też takie są, czy jakieś inne elementy, które kosztowałyby parę milionów, ale no nie dajmy się zwariować.
Tutaj jeszcze zostało miejsce na jeszcze jeden tytuł, mianowicie jest to tytuł, który bardzo chciałem, żeby pojawił się w tym roku. Była to jedna z moich najbardziej oczekiwanych gier, która pewnie pojawi się na kampanii, a długo, długo trzeba będzie na to czekać, żeby ta gra do nas finalnie dotarła. Jak już Wam też kiedyś mówiłem, ja nie jestem specjalnie Star Warsowcem, jestem bardziej Trekowcem i bardzo mocno ubolewam, że ten świat nie jest tak bardzo mocno popularny w Polsce, stąd gry Star Warsowe, Star Trekowe no, bardzo rzadko, żeby nie powiedzieć nigdy, prawie są tłumaczone na język polski. Ale jest taka gra, Star Trek Ascendancy, która zalicza się do jednych z moich w ogóle ulubionych gier, gdzie możemy sobie wniknąć w ten świat. Początek był krojony oczywiście na 3 osoby, ale później były dodatki, które troszkę mogły to wszystko pozmieniać. Gra, która była epicka, która była wielka, no i jakiś czas temu wydawca zapowiedział kampanię na bodajże chyba GameFoundzie. Ja tam sobie co jakiś czas odświeżam, co tam będzie, co tam się będzie działo. Miała być bodajże chyba w październiku, później na listopad, a później powiedzieli, że nie, słuchajcie, będziemy to robili w pierwszym kwartale 2025 roku. No i teraz Star Trek Ascendancy, biorąc pod uwagę, wchodząc w tę grę, jeśli chodzi o All-In, ponieważ będziemy mieli podstawkę, ale również podstawkę będzie można kupić z wszystkimi dodatkami, które do tej pory zostały wydane, plus oczywiście jeszcze to, co nowego dorzucą, a już tam jest kilka informacji, które dają nam dostęp do tego, co tam nowe ma być. Polecam stronę kampanii. No to ptaszki mi ćwierkają, ponieważ takiej oficjalnej ceny jeszcze nie ma, ale pewne rzeczy z pewnych wywiadów można już sobie wyciągnąć. No i tak sobie mniej <laughs> więcej obliczyłem, że ta gra w takim all-inie będzie kosztowała mnie tak od 3 do 3,5 tysiąca złotych. Nie mam żadnych chodów w tej firmie, więc po prostu, tak jak powiedziałem Wam na początku, odkładam sobie złotóweczki od momentu, kiedy się dowiedziałem, że ten Star Trek będzie. No i pewnie sobie w all-ina do tej gry wejdę, nie tylko z nowymi figurkami, ale też z wszystkimi fantastycznymi dodatkami, które wokół tej trekowej gry będą. Później będę męczył Marka i będę męczył Carlosa, żeby w to ze mną zagrali, być może nawet na streamie, a jak nie, to i takich będę męczył, żeby po prostu sobie ze mną w to wszystko zagrali. Tak więc, moi kochani, to był odcinek o grach, które no i specjalnie do tanich się nie zaliczają, ale pamiętajcie, jeśli wejdziemy sobie w jakiekolwiek hobby, gdzie będą pojawiały się wydatki, pieniądze, no to oczywiście tak ten świat jest skonstruowany, że wszystko może kosztować bardzo dużo. Ja swojego czasu dowiedziałem się, kiedy mój teść był na etapie, że tam biegał i w ogóle, że istnieją nawet takie rzeczy i takie gadżety jak rękawiczki do biegania. Ja zastanowiłem się, matko, Przecież ja będę biegał, to po co mu są rękawiczki do biegania? Ale kiedy wszedłem do specjalnego sklepu, gdzie było wiele specjalnych rzeczy, no to tam się dowiedziałem, że oczywiście są specjalne rękawiczki do biegania, które kosztowały około 200 zł, żeby biegać w rękawiczkach do biegania. Tak więc, kochani, życzę Wam, żeby Was było stać na rękawiczki do biegania i takie gry, jakie tylko sobie wymarzycie, żeby lądowały na Waszym stole. Oszczędzajcie. To tyle na dzisiaj. Do następnego razu. Trzymajcie się. Hej! Jeśli podobał Ci się ten lub inne moje materiały, rozważ zostanie patronem kanału Game Troll TV. Specjalne streamy, spotkania, dedykowana grupa i wiele więcej. Zapraszam.